Cześć, witam Was już w 63. wywiadzie i dzisiaj moim gościem jest Klaudia Sobek
Cześć wszystkim.
i opowie trochę na temat tego, w jaki sposób zainteresowała się poezją oraz jak zdobyła też wyróżnienie w ogólnopolskim konkursie poetyckim. A jakbyś mogła się krótko przedstawić, kim jesteś, czym się zajmujesz na co dzień?
Jestem Klaudia Sobek, mam 18 lat. Chodzę do drugiej klasy ekonomicznej w Zespole Szkół Ekonomicznych w Poznaniu. Interesuję się poezją, trochę piszę od jakiegoś czasu <laughs> już.
Mhm.
I w sumie to chyba tyle.
A w jaki sposób w ogóle zainteresowałaś się tą poezją? Jak doszło do tego, że zaczęłaś w ogóle pisać?
W sumie to w pierwszej klasie gimnazjum usłyszałam od przyjaciółki, że są zajęcia dodatkowe właśnie z poezji i ona nie chciała iść sama, więc poszłam z nią i w sumie zainteresowałam się trochę tym. Sama napisałam wiersz i później były kolejne i kolejne, więc w sumie to tak nagle się stało.
Czyli po prostu cię to wciągnęło.
Tak.
Byłaś, można powiedzieć, że z nową przyjaciółki,
Tak, <laughs> dokładnie tak było.
a potem twoja przygoda się zaczęła.
Mhm.
A jak ty wspominasz swój pierwszy wiersz? Pierwszy taki utwór liryczny?
Mój pierwszy wiersz to nawet nie wiem, czy można to nazwać wierszem, bo jak teraz patrzę na to, co wtedy napisałam, a co teraz piszę, to zupełnie dwa różne światy. To był taki w sumie wiersz, nie wiem, jak, no dziecko, po prostu jakby to dziecko <laughs> napisało, ale miło to wspominam i widać, że zrobiłam taki jakby progres w tym
A pamiętasz, o czym on był?
o przyjaźni. I to było w sumie, miałam wtedy, nie wiem, 13 lat może, więc no, tak jak 13-letnie dziecko <laughs> mogło myśleć o przyjaźni, więc tak.
Pewnie wspominasz sentymentalnie ten wiersz, jak do niego wracasz.
Mhm. Tak, jest gdzieś tam w szafie <laughs> schowany.
A jeżeli chodzi o to, kto albo co cię tak naprawdę inspiruje do tego, żebyś pisała tę poezję?
W sumie to całe moje życie. Spotkam jakąś nową osobę i tak, nie wiem, zainspiruje mnie, albo, nie wiem, chociażby osoby, które mam na co dzień. Po prostu tak nagle.
A potem im wysyłasz te wiersze, czy...
Nie, no znaczy jak ktoś wie, że piszę wiersze i chce tam przeczytać, to wtedy pokażę. No ale tak to nie wiem.
A publikujesz je gdzieś, na nie wiem, jakiś taki tomik może poezji masz własny, czy na razie jeszcze nie myślałaś o tym?
Znaczy myślałam, żeby wydać w przyszłości tomik.
Mhm.
Pani, do której chodzę na zajęcia, mówi właśnie, żebym wydała coś w końcu. Ale tak to moje wiersze, które zajęły jakieś tam miejsce, to są w tomikach właśnie z tej lednickiej wiosny poetyckiej.
Gratuluję, to jest właśnie duże osiągnięcie.
Dziękuję.
A jeśli chodzi o jeszcze jakieś twoje osiągnięcia, pewnie jest ich więcej niż jeden właśnie, jeden wiersz tam w twoim tomiku, tak?
Mhm.
To jakie ty byś osiągnięcia, takie twoje największe osiągnięcia w tej dziedzinie podsumowała, to jakie one by były?
W sumie to biorę udział tylko właśnie w Lednickiej Wiośnie Poetyckiej i co roku wysyłam tak 3 wiersze.
Mhm.
I 2 lata temu zajęłam 3. miejsce. Rok temu wyróżnienie i w tym roku też wyróżnienie. A wcześniej też tam wysyłałam, ale nie miałam żadnego miejsca, tylko byłam w finale, tak jakby.
A ile osób bierze udział tak mniej więcej w takim konkursie?
W tym roku ponad 30 przesłało wiersze, z tego co pamiętam.
Czyli konkurencja jest po prostu duża w tym.
Dosyć dużo.
A gdyby ktoś miał zacząć teraz pisać własną poezję, to co byś mu poradziła? Jakie były twoje wskazówki?
Żeby po prostu się nie ograniczał. Niech pisze o czym chce, żeby nikt mu nie narzucał, że napisz o tym i o tym, tylko po prostu to, co czuje. Bo ja też sama nie lubię, jak ktoś mi narzuci jakiś temat, tylko wolę sama tak napisać to, co czuję i tak dalej.
A warto by się podzielił tymi utworami z innymi osobami, czy po prostu to tak dla siebie chował? Jak ty po prostu byś doradziła takiej osobie? Czy warto się dzielić, czy może jednak warto schować to, nie wiem, do szuflady? <laughs> Mhm.
Myślę, że warto się dzielić, jeżeli ktoś widzi, że robi jakieś postępy i już to jest naprawdę dobra poezja, to jak najbardziej powinien to publikować, żeby inni dowiedzieli się o jego talencie. Tak myślę.
A jeśli chodzi o to, to ty na co zwracasz szczególną uwagę, gdy piszesz jakiś utwór?
Gdy ja piszę jakiś utwór, w sumie to ja potrzebuję ciszy, żeby napisać coś i w sumie to tak, nie wiem, zwracam uwagę na to, żeby jak najprościej przekazać to, o czym chcę napisać. Czasami też tam piszę tak, że niewiele osób rozumie, tylko ja sama, ale po prostu jest jakiś temat i tak, żeby po prostu ktoś to zrozumiał, chociaż w jakimś 1%.
A jak to wygląda z tymi porównaniami, z tymi metaforami? To ty czerpiesz z jakichś innych źródeł z literatury, czy też własne tworzysz? Jak to wygląda?
Znaczy ja nie lubię pisać od razu po tym, jak przeczytam coś innego, bo nie chcę tak, nie wiem, trochę wziąć pomysł od kogoś innego, tylko wolę, żeby to było tak po mojemu, więc jak już wezmę się za pisanie, to nie mogę <laughs> czytać innych, bo tak będę chciała się zainspirować, nawet nie wiedząc o tym, więc
Mhm.
Wolę tak sama z siebie.
Czyli sama próbujesz siebie, ale ty bierzesz generalnie w domu, czy na przykład, nie wiem, idziesz gdzieś do parku, gdzie jest cisza, jak to wygląda?
Czasami nawet jak jadę do szkoły, to w tramwaju tam otworzę notatnik w telefonie i coś tam napiszę, jakąś puentę i wtedy to rozwijam, jak mam czas.
No, a czasem to trudno ostatnio, nie?
Mhm, tak.
A kto w zasadzie może zostać takim poetą? Czy to jest dla każdego, czy ktoś musi mieć jakieś właśnie konkretne umiejętności, aby zostać takim poetą?
Czy ja myślę, że każdy może zostać, jeżeli ktoś ma wyobraźnię albo coś tak poczuje nagle, może o tym napisać i coś stworzyć. Więc myślę, że to jest dla każdego.
A jeżeli chodzi o twoje plany na przyszłość, to powiedz nam w takim razie, jak to wygląda? Czy ty planujesz iść w tym kierunku ekonomicznym, czy może jednak w tej poezji chcesz się bardziej rozwinąć? Jak to wygląda?
Znaczy, na pewno wiem, że będę pisać, ale nie wiążę z tym takiej przyszłości, że będę pracować w tym i tak dalej, tylko tak bardziej dla siebie, może tam bym pokazywała komuś, ale właśnie kształcę się w kierunku technik ekonomista i przy tym chcę zostać, a poezję oczywiście będzie w moim życiu, ale tak bardziej ekonomia.
Mhm. Tak, jeszcze jedno pytanie mi się właśnie nasunęło. A do jakiego wiersza podchodzisz z takim największym sentymentem, z tą satysfakcją, że akurat ten wiersz napisałaś? Czy masz jakiś taki swój ulubiony?
Nie zastanawiałam się nad moim ulubionym, szczerze mówiąc, ale myślę, że każdy mój wiersz, do każdego wiersza mam taki sentyment, bo wiem, że to jest o moich przeżyciach i później jak sobie go czytam, to przypomina mi się, jaki miałam wtedy czas, więc nie mam jakiegoś takiego ulubionego.
Dobrze, a w takim razie, jeżeli byś mogła teraz krótko streścić życzenia dla moich widzów, jakbyś mogła powiedzieć kilka takich życzeń właśnie skierowanych do nich. Trochę o poezji, może o życiu, może o ekonomii.
<laughs> To ja bym chciała wam życzyć tego, żebyście nigdy się nie poddawali, nawet jeżeli ktoś mówi, że coś wam tam nie wychodzi i tak dalej, to po prostu żebyście byli sobą i dążyli do różnych tam celów, jakie sobie wyznaczyliście w życiu.
<laughs> A ty spotkałaś się kiedyś właśnie z krytyką takich twoich wierszy, twoich utworów?
Tak, żeby ktoś mi w twarz powiedział, to nie. Bo ludzie się boją mnie <laughs> może. Ale w sumie to nie wiem, myślę, że niektórym mogło coś się nie spodobać. Ale tak, generalnie dobrze wszystko.
Ale generalnie ludzie dobrze odbierają. No w takim razie warto po prostu pisać, nie poddawać się w tym, co się robi, nie przejmować się opinią innych, bo jak widać po prostu taki strach może być po prostu iluzoryczny.
Mhm. Tak, dokładnie.
No, ja w takim razie bardzo ci dziękuję za wywiad.
Ja również.